Opera graniczy między prawdą a fikcją. I choć baśń jest fikcyjna, to jeśli chodzi o bohaterów, ich los jest prawdziwy. I w tym właśnie sedno. Ty i ja jesteśmy publicznością czy postaciami na scenie? Nikt nie jest pewien po wszystkim, czy czasem nie zostaliśmy oszukani. Tylko jedno jest pewne, że proroctwo jest prawdziwe, ponieważ w spektaklu proroctwo decyduje o losie wszystkich postaci. Nie wierzysz mi? Więc nadal nie zauważyłeś, że nawet do ciebie nie mówię. Jest to tylko nagranie odtwarzane w twojej głowie. Teraz widzisz? Proroctwo jest prawdziwe, a wszystko kiedyś zostanie stracone. A ty jesteś jedynym, który mnie nie opuści. Więc może się wydawać, że los jest okrutny, lecz tylko on cię nie oszuka. Chyba że to ty oszukasz swój los.